To się śni, jak gdyby było wczoraj. W mojej wiosce zginęło ponad 60 ludzi.
Siekierami, widłami, dzieci, starców, wszystkich.
Zdejmowałem dzieci ze sztachet.
Muszę Państwu wyznać, że w całej karierze dziennikarskiej raz zdarzyło mi się, że 3 dni byłem dosłownie chory po pisaniu tekstu, przygotowaniu programu i to było wtedy, kiedy dla TVP Historia przygotowywaliśmy program właśnie o tym ludobójstwie, którego 76. rocznicę dzisiaj obchodzimy. Wyjątkowo straszliwa historia i wciąż nieopowiedziana tak jak należy. W telewizji Ekstra Rafał Ziemkiewicz, witamy serdecznie.
Stanisław Janecki. No to nieprzypadkowo jest nazywane genocidum atrox, czyli ludobójstwo z wyjątkowym okrucieństwem. Bo nawet w różnych klasyfikacjach ludobójstwa nie spotykało się właśnie takiego okrucieństwa, takiego pastwienia się nad ofiarami. Ja bym zachęcał pana Jana Tomasza Grossa, bo to są prawdziwi sąsiedzi. Może by sobie napisał o tych sąsiadach książkę.
Tylko że na tym by nie został profesorem w Princeton, ponieważ lobby ukraińskie jest akurat w Ameryce bardzo wpływowe i akurat szczególnie zdominowane właśnie przez pogrobowców tego nacjonalizmu, który doprowadził.
Nie zostałby. Szczególnie w Kanadzie. No bo to jest de facto duża banderowska emigracja.
Tak, oni potem zresztą często na paszportach swoich ofiar, na dokumentach pomordowanych. Cała nieopowiedziana historia, która zresztą dotyczy moim zdaniem nie tylko Wołynia. Teraz coraz więcej się o Wołyniu pisze. W dopiero co wydanej książce mojego redakcyjnego kolegi Piotra Zychowicza jest znowu mnóstwo nowych, wstrząsających faktów, pokazujących też, jak przyczyniły się do zaniechania, do tego, że nie zorganizowano obrony. Po prostu Armia Krajowa nie wierzyła w to, że tam może...
No ona tam istniała, tylko oni negocjowali długo, licząc na to, że się dogadają.
Tak, ale nie wierzyli po prostu w to, co się dzieje
Chociaż mogli wiedzieć, bo to się od lutego zaczęło, od lutego 1943 roku. A ta kulminacja 11, kiedy prawdopodobnie zginęło 8 tysięcy osób.
w 100 miejscowościach jednego dnia.
11 jednego dnia.
Był jeszcze, no to się odwołam do tej książki, była fala dezercji Ukraińców, którzy w służbie niemieckiej wcześniej dokonywali mordów na Żydach, a później oni w dużej liczbie kilku tysięcy dezerterów zasilili właśnie oddziały UPA I to była ta kadra wykształcona już, można powiedzieć, w bezwzględności, w szczególnym okrucieństwie, na której te mordy się oparły.
Bo to o trzeciej w nocy się zaczęło.
Ale
Bo trzeba powiedzieć, cała ta mitologia UPA i OUN banderowców robiona na Ukrainie ma element prawdziwy. Oni rzeczywiście w jakimś okresie byli mocno antysowieccy i oczywiście walczyli z Niemcami. Ale oni walczyli o wolną Ukrainę, która będzie wolna na zasadzie czystek etnicznych. To znaczy, żeby jednonarodowa, żeby wyciąć w pień wszystko, czyli Polaków przede wszystkim, ale także Żydów, ale także Ormian, ale także jakieś resztki Czechów, trochę Rosjan i
znaczy jednonarodową Ukrainę, Czechów i nawet Ukraińców, tych, których ideologia nacjonalizmu ukraińskiego uważała za element schłopiały, czy tych chachłów, ich też padło bardzo wielu, nie tylu co Polaków, ale też padło wielu ofiarą swoich rodaków, którzy ich zresztą za rodaków nie uważali.
no tak, to łącznie tam się oblicza, że około 1000 ich wyrżnęli, ale bo to był plan naprawdę takiej eksterminacji na całego. To znaczy, jak oni już zabili tych ludzi i rozwalili te 1048 wsi, osiedli polskich, to oni zrównali to z ziemią, żeby nie dość, żeby tam nikt nigdy nie przyszedł, nie upomniał się o swoje prawa, to żeby nigdy nikt nie skojarzył sobie, że tam były jakieś elementy polskości. Wszystko zostało
Zniszczone budynki, wycięte sady, wszystko do gołej ziemi, do gołej ziemi, że Polacy już nigdy nie wrócili.
rozebrane wręcz do gołej ziemi. Wszystko.
Stąd te przejmujące z zeszłego roku scenę, którą pamiętamy, prezydenta Rzeczpospolitej składającego wieniec w gołym polu.
W dawnej wsi, a teraz w polu.
Gołym polu. W tym roku też ta rocznica została na szczęście inaczej niż przez wiele, wiele lat poprzednich, kiedy starano się stłumić tę pamięć w Polsce, no to tym razem została ona należycie przez głowę państwa uczczona.
Składamy hołd, tak jak co roku, ofiarom zbrodni, ofiarom ludobójstwa na Wołyniu. Jak Państwo pamiętacie, w zeszłym roku uczyniliśmy to tam właśnie, gdzie były polskie wsie, tam właśnie, gdzie były kiedyś polskie miasteczka, gdzie ludzie zostali pomordowani, gdzie bardzo często z tamtych lat, po tamtych straszliwych wydarzeniach nie pozostało dosłownie nic. Jeżeli dzisiaj mówimy o budowaniu relacji pomiędzy naszymi narodami, pomiędzy narodem polskim a ukraińskim, jeżeli dzisiaj mówimy o budowaniu relacji pomiędzy naszymi państwami, a bardzo mocno chcę podkreślić, że chcemy i mnie ogromnie na tym zależy, żeby te relacje były jak najlepsze, to jedna rzecz jest pewna. Potrzebujemy pamięci po to, żeby Coś takiego, co wtedy się zdarzyło, nigdy więcej nie powtórzyło się pomiędzy naszymi narodami i pomiędzy naszymi państwami, ale żeby ta pamięć mogła być realizowana i żeby serca i żal mogły się uspokoić, mogły zostać ukojone, żeby nie było tej złej pamięci, czyli wrogości. Potrzebne jest nam przede wszystkim właśnie upamiętnienie, a warunkiem upamiętnienia jest to, żeby strona ukraińska zgodziła się na przeprowadzenie ekshumacji, po to, żeby można było oznaczyć groby, po to, żeby potomkowie znali te miejsca, w które mogą pojechać, gdzie mogą zapalić znicz, gdzie mogą złożyć kwiaty, gdzie mogą się pomodlić, gdzie mają miejsce na chwilę refleksji, wspomnienia o swoich bliskich i te relacje na tym właśnie na przyszłość musimy budować.
No to jest po prostu to, że nie wiadomo, gdzie leżą ci ludzie, że nie można im wyprawić normalnego pogrzebu, pożegnać ich, to jest rzecz tak samo dramatyczna jak ten mord. Ja pozwolę sobie wymienić kilka nazwisk, bo Szuchewicz, Bandera to są wszyscy znani. Najwięksi bandyci, zbrodniarze wtedy to Dmytro Klaczkiwski, proszę zapamiętać,
Stoją pomniki w Zbarażu, stoją ulice są.
stoją ulice w Zbarażu, w Równem, skądinąd absolwent Uniwersytetu Jana Kazimierza we Lwowie, służący w polskiej armii. Petro Olijnik, wyjątkowy bandyta z wyjątkowym okrucieństwem. Wasyl Iwachiw, Jurij Stelmaszczuk i jeszcze jedno nazwisko, Igor Łytwynczuk. To są najwięksi bandyci czczeni na Ukrainie, no bo walczyli o wolną Ukrainę, który z wyjątkowym okrucieństwem zabijali Polaków, szczególnie ten Dmytro Klaczkiwski.
I to jest, muszę powiedzieć, zadra nie do usunięcia, znaczy do usunięcia tak, przez szczerą prawdę, natomiast nie do zatachlowania, nie do zaperfumowania, nie do zaklejenia gładkimi słówkami, co się przez tyle lat próbuje zrobić, ponieważ taki stosunek państwa ukraińskiego, mało tego, tu ironia bolesna polega na tym, że przed rewolucją pomarańczową Ukraina postkomunistyczna znacznie uczciwiej podchodziła do tych kwestii niż ta właśnie wspierana żarliwie, gorąco przez Polaków wolna Ukraina demokratyczna z Majdanu i z pomarańczowej rewolucji.
Nie tylko gładkimi. Tak. I wiesz, co jest jeszcze paradoksalne? Litewski szef Litewski, szef ukraińskiego IPN-u, Wołodymyr Wiatrowycz, napisał taką książkę o tym ludobójstwie, gdzie wszystko odwrócił, że właściwie powiedział, że to była wojna ukraińsko-polska.
Właściwie oni się tak bronili po prostu.
Tak, że oni się bronili, no bo tam Polacy z Sowietami, z Niemcami współpracowali.
Tak. Znamy to ustalenia.
To jest podłe, bo ktoś odpowiedzialny za politykę historyczną Ukrainy startuje natychmiast z kłamstwem wołyńskim.
To jest ciekawe przejęzyczenie. Ja wrócę do tego, że powiedziałeś o litewskim szefie MSZ-u, ale zdaje się, że telefon tak, ale że najpierw powiedziałeś tutaj o Litwie, ale odbierzmy telefon.
IPN. Tak, tak.
Halo? Halo, halo?
Jest tak?
Dobry wieczór, jesteśmy, słyszymy się i słuchamy, proszę mówić.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, Małgorzata. Bardzo, bardzo cieszę się, że mogłam się do Państwa dodzwonić właśnie w taki dzień, w taki wieczór, gdzie Panowie wybrali taki temat bardzo bliski mojej rodzinie. No niestety wzruszenie odbiera mi po prostu mowę, ale z mojej rodziny, mój tata pochodził z okolic Przemyśla, jego część rodziny po prostu gdy Niemcy i Rosjanie wkroczyli na te tereny, była przesiedlona na tereny Wołynia i tam duża część rodziny wujka została pomordowana, uratował się z kilkunastoosobowej rodziny, uratował się tylko wujek i jego brat, jego rodzice, rodzeństwo, no, zostali zamordowani tam w bestialski sposób. Musiał uciekać jako kilkunastoletni chłopak, uciekał właśnie z bratem. Dostali się tu do kraju.
Halo?
O, coś nam się chyba zerwało.
A, niestety urwało się. Dziękujemy pani Małgorzato, to przerwało.
Jest masa tych losów. Zanim do tych zbrodni doszło, to tam na terenie przynajmniej Wołynia powiedzmy, mieszkało 305 tysięcy Polaków. No potem to oni czasem uciekali na zachód, a ci zbrodniarze gonili jakby w tych innych okresach, a skończyli w zasadzie dopiero w lutym 1945 roku.
A ja bym wrócił jeszcze na chwilę do współczesności. Wrócę teraz, właśnie podobna sytuacja jak z Wołyniem, tylko jeszcze bardziej ze zbrodnią w Ponarach, o której już w ogóle się w Polsce mówi, że tam, gdzie Litwini wymordowali oprócz wielu tysięcy Żydów, także kilkadziesiąt tysięcy polskich inteligentów, nauczycieli, księży, lekarzy, no wszystkich, zwłaszcza takich Polaków z górnej półki z terenu Litwy tam mordowano. To też jest absolutnie poza pamięcią i zastanawiam się, oczywiście jest wiele przyczyn, ale jest jedna taka, którą się w ogóle nie zwraca uwagi. Otóż myśmy dali sobie narzucić w czasie tego trzydziestolecia za sprawą tych elit trzeciej RP, tak zwanej Michnikowszczyzny, Takie wprasowanie polskiej historii w zachodnią.
Że my byliśmy tymi najeźdźcami i oni odpłacili.
Bo to jest taki ten, owszem, my mamy za sobą kolonializm, faszyzm, różne złe rzeczy, ale my Zachód już się do tego przyznaliśmy, a wy Polacy się ciągle nie chcecie przyznać i rozliczyć. I skoro oni mieli kolonię, to przypisują między innymi, to tylko w wielu, wielu aspektach, to też na przykład, że nie prześladowano tu homoseksualistów, ale jak na Zachodzie, to tutaj ci dzikusy też musieli. Kresy wschodnie, które były częścią wielonarodowej Rzeczpospolitej, zostały przedstawione światu i sami Polacy w to uwierzyli, właśnie owe nieszczęsne elity czy pseudoelity, że Kresy były czymś w rodzaju kolonii. Były tym samym, czym Algieria dla Francji, te bzdury Grzegorz Schetyna jako przewodniczący Sejmowej Komisji powiedział, i historyk, że to było tak jak Algieria dla Francji, czy jak Indie dla Anglii, czyli krótko mówiąc, że Kresy polskie są jakąś wstydliwą historią, o którą się nie upominać.
Tak. I historyk.
Środowiska kresowe są traktowane jak jakieś ziomkostwa po prostu, których wycisza się, skopa są traktowani naprawdę paskudnie.
Tak, jak się upominają o różne sprawy, to lepiej nie, bo to drażni. Młoda państwowość.
I to spojrzenie zdominowane, to oczywiście to jest bzdura totalna, już nie będę dzisiaj wyjaśniał, dlaczego to jest absolutnie nieprawdą. Kresy nie były kolonią, nie były porównywalne z podbojem Afryki czy Indii przez państwa zachodnie. W tych środowiskach kresowych no, naprawdę bardzo niewielu ludzi ich wspiera. Jednym z takich naprawdę rzeczywiście najbardziej wspierających i zawsze potrafiących słowa prawdy powiedzieć jest człowiek, który już w czasach komuny był bardzo odważny i ciężko to przypłacił, walcząc z komunizmem, i chyba mu ta odwaga została na całe życie, ksiądz Isakowicz-Zaleski.
Zawsze.
Od wielu lat środowisko rodzin ofiar ukraińskiego ludobójstwa upomina się o prawdę i pamięć. W ciągu ostatnich lat słyszeliśmy bardzo wiele obietnic. Ustawicznie odmienia się przez wszystkie przypadki słowo pojednanie, przebaczenie, dialog. Natomiast ze smutkiem trzeba stwierdzić, że pomimo ewidentnych sukcesów, o którym mówił pan mój przedmówca, czyli uchwale Sejmu i Senatu z 2016 roku, ciągle zasadnicza sprawa, czyli pochówek ofiar, nie jest w żaden sposób zrealizowany. Wina leży nie po stronie tylko ukraińskiej, bo jeżeli pan prezydent domaga się od Trybunału Konstytucyjnego, żeby usunął słowa, które są tutaj wypisane, czyli nacjonaliści ukraińscy i Małopolska Wschodnia, to w czyim interesie to jest usunięcie z ustawy? Prawda historyczna nie może być usuwana z ustaw. Nie może Trybunał Konstytucyjny wbrew prawdzie historycznej podejmować decyzji, bo to byli nacjonaliści ukraińscy, tu jest tak napisane.
Małopolska Wschodnia, a nie Galicja Wschodnia. My oczekujemy ustawy, prawdziwej, pełnej ustawy, w której jest jednoznacznie powiedziane, że zbrodnia została dokonana przez konkretne organizacje i te konkretne organizacje mają być pociągnięte do odpowiedzialności, jak SS, Gestapo czy NKWD. I tak jak powiedziała jedna z uczestniczek naszego środowiska, dzisiaj już nie żyjąca, kiedy będzie pojednanie? Ona powiedziała to bardzo prosto, jako zwykła kobieta urodzona na wiosce pod Tarnopolem. Po pierwsze, żeby bandery, bo tak nazywano banderowców, pokazały, gdzie są groby naszych pomordowanych i po drugie, aby te groby pochowano. Niezależnie co myślimy, dopóki nie będzie ekshumacji, pojednanie polsko-ukraińskie niestety jest fikcją.
Rozmawiałem z kilkoma osobami, które próbowały dojść tam prawdy, jeździły na Ukrainę, między innymi znany kompozytor Krzesimir Dębski. I oni mówili rzeczy jeszcze bardziej przerażające. Najbardziej tacy przyjaźni i pomocni byli potomkowie albo sami uczestnicy tych zbrodni, którzy w ten sposób próbowali jakby zmylić tropy, żeby przypadkiem nie doszli ci ludzie do jakiejś prawdy.
Odwrócić, tak, odwrócić uwagę.
I to wstrząsające, bo po tylu latach to kłamstwo trwa.
Niestety, to cóż, nic nie można dodać do tego, co ksiądz Isakowicz-Zaleski powiedział. Po prostu tak, dopóki nie ma prawdy, nie ma woli dokonania ekshumacji, nie ma woli ukazania dokumentów, nie ma woli zaprzestania kłamstw, kreowania zbrodniarzy na bohaterów poprzez wycinanie ich fragmentów biografii, bo przeciętny Ukrainiec nie wie o całości życiorysów tych banderowskich bohaterów, którym się tam pomniki teraz stawia, no to o czym rozmawiać?
To. Petro Olijnik, pseudonim Enej. W Polsce jest na Warmii taki zespół Enej. Oni mówią, że to jest od ukraińskiej wersji Eneidy i że tam ten Enej to jest ten Eneasz, ale ja tak pewności to nie mam, żeby się nazywać Enej w Polsce działając.
No tak. Tak się przypadkiem. Ale mamy kolejne telefony i chcemy też Państwu głos oddać, więc odbieramy telefon. Halo, halo.
Dobry wieczór, Teresa z Warszawy się kłania.
Dobry wieczór, witamy. Dobry wieczór.
I pozdrawiam, że tak powiem, ulubioną grupę prowadzących. Ja chciałam dorzucić do tych nazwisk, które wymienił pan Janecki, w trochę odwrotnym kontekście nazwisko Piotr Biziuk.
Dziękujemy.
To człowiek, który uratował naszą rodzinę, ponieważ dziadek był osadnikiem wojskowym, na samej granicy za Horyniem już była, że tak powiem, Rosja.
Mhm. Mhm.
Dziadka zgarnięto, że tak po mobilizacji, mimo że tam miał trzecią grupę, po 35%, że tak powiem, niezdolności, no ale został zmobilizowany.
Zagarnięty i rozstrzelany swego czasu w odpowiednim czasie w Charkowie, miał Virtuti Militari, za wojnę z ruskimi i tak dalej. No ale została babcia z trójką dzieci. Najstarszy był mój ojciec, 16 lat, miał skończone. No i dzięki Ukraińcom, którzy ostrzegli babcię, że będą wywózki, będą aresztowania, w grudniu 1939 roku, dzięki właśnie parobkowi, Piotrowi Biziukowi, który u nich pracował, czasami przez rok nie dostając <laughs> wynagrodzenia, że tak powiem, w pieniążkach, tylko w naturze, ponieważ no, bardzo biednie tam się żyło wtedy, bo oni zaczynali w ciągu 20 lat budowali od początku, że tak powiem, swoje życie.
Mhm. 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 Mhm.
Pierwsze mieszkali w chacie kurnej.
No tak, to osadnicze wioski były od zera właściwie tworzone, tak.
Pierwsze ubezpieczenie ogniowe od zera. Pierwsze ubezpieczenie ogniowe było zapłacone w sierpniu 1939 roku. Oczywiście nic nie zostało z całego gospodarstwa, stawów rybnych i tak dalej.
Mhm.
Dziadek bardzo się starał. Ale dzięki właśnie temu panu Piotrowi wyprowadził rodzinę do Warszawy, tam gdzie, pod Warszawę, gdzie mieli dom pradziadkowie moi. No i dzięki temu przeżyli wszyscy, wszyscy brali udział w powstaniu warszawskim, wszyscy przeżyli, wszyscy byli ranni. Rodzina została rozwieziona po całym świecie, tylko ojciec został w Polsce. Także uciekając z transportu <laughs> był wywożony jako ranny na prawach konwencji genewskiej, więc był
Bardzo. Mhm.
Mhm.
wywożony w luksusowych warunkach w przeciwieństwie do pozostałych.
Bardzo dziękujemy.
Bo mamy jeszcze telefony.
Chcemy jeszcze inne też wypowiedzi. Ja bardzo dziękujemy za to wspomnienie uzupełniające naszą rozmowę. Odbieramy kolejny telefon. Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór, Bożena z Krakowa. Ja chciałam opowiedzieć historię, ponieważ <laughs> moja mama pochodzi z Kresów, z okolic Stanisławowa i w 1943 roku wyjechała do Niemiec, wywieziono ją i w tym czasie dokonywały się właśnie mordy no, na mieszkańcach wsi.
Witamy Pani Bożeno i słuchamy.
Między innymi, ponieważ tam były małżeństwa mieszane polsko-ukraińskie, no i jedna z sióstr właśnie była żoną Ukraińca. No i właśnie została zamordowana przez niego, jeszcze jej dwie siostry. Także to są takie tragedie, no i potem rodzice, to znaczy moja mama szukała rodziny już po wojnie, przyjechała do Wrocławia, no i poprzez Czerwony Krzyż szukała, tak, no słyszała już, że no, ludzie się kontaktowali, no więc wiedziała, że nie może wrócić tam, bo po prostu Wsie zostały zrównane z ziemią.
Mhm. I tak zostało do dzisiaj.
Dosłownie został.
Tak, tak, tak. To są takie wspomnienia i to wszystko jeszcze dodam, że ten mord właśnie widział mój kuzyn, który jest starszy ode mnie prawie o 20 lat.
Bardzo
Widział po prostu, bo to się w stodole odbywało. To były straszne rzeczy, były piersi ucinane kobietom, brzuchy rozcinane. To było niewyobrażalne. No.
okropności, o których zresztą kolega już mówił, są szczególną cechą, bo to też no, może warto dodać, jest to taki jedyny przypadek w historii zbrodni ludobójstwa dokonanej przez partyzantkę, nie przez jakieś państwo. No, za ludobójstwem
Partyzantkę i ludność cywilną
przy udziale ludności cywilnej. To sprawiło, że na przykład pierwsi historycy, którzy poważnie zaczęli opracowywać temat, to na przykład historyk szwedzki wziął się. W Polsce to było i cały czas i pozostaje w jakimś sensie politycznie niepoprawne, natomiast bez żadnych sentymentów narodowych, no historycy zachodni zaczęli, że to jest coś tak niezwykłego i to okrucieństwo tych mordów, porównywalne z jakimiś rzeziami galicyjskimi XIX-wiecznymi. Nie będziemy o tych szczegółach mówić, bo naprawdę można się pochorować.
albo gorzej. Jeszcze kozackimi. Ja tylko, bo mamy już bardzo mało czasu, jeden element. Byli tacy Ukraińcy, którzy pomagali, narażając własne życie, i idea, żeby ich potraktować trochę tak jak sprawiedliwych wśród narodów świata, ma sens, bo trzeba wychwycić tych, którzy zachowali jakieś ludzkie uczucia i człowieczeństwo.
Bo pamięć jest ważna, a ja od siebie chcę skończyć apelem. Pamiętajmy o Kresach, to nie była Polska Angola, ani Polska Indonezja.
To była Polska.
To była Polska, to była Unia Europejska 500 lat przed Unią Europejską. Inkorporacja Rusi, Litwy do Polski czy Inflant zupełnie nie była kolonizacją. Może kiedy indziej o tym porozmawiamy i pamiętajmy oczywiście o tragedii Wołynia. Dziękujemy Państwu serdecznie.
Dobranoc.